Cześć, cześć, witajcie, jestem K F P I X i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym materiale spróbowałem swoich sił na serwerze Anarchia kropka G G. Na szczęście moje siły, mimo tego, że były marne, gdyż nie umiem się klepać yy, i takie serwery typu Anarchia i tak dalej to jest totalnie nie moja bajka. Yy, dlatego wziąłem sobie jednego z gości, którego zobaczycie za chwilę. Yy, jak wypełznie, z, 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 zobaczycie. Yy, zostawcie lajka, suba z dzwonem, jeżeli film wam się spodoba. Jeżeli nie, no to możecie wejść na kanał, może znajdziecie coś dla siebie yy, innego. Ja wam, ja was zapraszam na mój serwer huntercraft kropka p l, link do Discorda yy, mojego oraz serwerowego macie w opisie. Yy, a ja już nie przedłużam i oglądajcie.
Two thousand years later.
Czekajcie, odbierzmy se kita, kity, e, kit gracza, bo jestem głodny. E, dobra, najedzmy się. No i co? Idziemy w stronę plaży może, nie wiem, bo jesteśmy, pojawiliśmy się na pustyni, nie wiem co tu jest, nic tu nie widać. Eee, co jest? Gracz jakiś. Eee, nie rusza się, klepiemy go.
Halo.
Co mnie bijesz?
Ale to, to, to nie ja.
Jak to nie ty?
Y, Mnie tu nie było ogółem.
Ki- kim ty w ogóle jesteś?
Ja nie wiem, ja górnikiem jestem z zawodu.
A, no to się wykopałeś. Eee, chcesz sojusz?
No mogę, bo ja kolegów ogółem nie mam, nikt mnie nie lubi. W życiu, tak, takie życie.
Ja też cię nie lubię, będziesz moim kompanem po prostu w podróży. <laughs> Dobra.
Dobra.
Eee, to co robimy, panie kolego?
Wiesz. Y.
Bo znajdujemy się na, widzę, że na pustkowiu totalnym.
Wsiadaj. Idziemy tam, bo jak
A, płynie. Twoja łódka? Za ile ją kupiłeś?
Znaczy, już moja.
A, twoja, dobra.
O, ej, ty.
A ja, jaki mamy plan? Bo jakieś itemy by się przydało zdobyć, tak zaczynać od początku.
Taki plan, aktualnie, aktualnie widzę, że tu już jakaś woda jest, więc można spróbować lecieć.
Jakiś, jakiś ten, baza.
Tymi kręciołkami. E, widzowie, zapraszam was na serwer HunterCraft, mój prywatny. E, nie jest to anarchia G G, e, ale możecie se pochillować bombę i się e, fajnie pobawić.
Na pewno.
E, działeczki pobudować, ekonomię mamy, wszystko fajnie działa. O ty, duszę się. Tu kilka skrzynek. Gdzie, gdzie itemy?
Tutaj masz.
U, diamentowe łopaty. Czekaj, wezmę kilka. Wow, secik, ty! Tak.
No i to już, już jesteśmy ustawieni do końca. Dobra, ja biorę dirta.
<laughs> Stara, możemy chłopie klepać ich wszystkich.
No, tylko pytanie, czy i, i, nie mają tutaj, bo słyszałem, że na tym serwerze są jakieś anarchii, nie ma, nie ma, en, nie ma netheru, tylko są anarchiczne rzeczy.
Aha. Aha.
Czyli najlepszy set chyba w grze.
Dobra, chłop, jakieś chłopy sobie zrobiły bazę nad tym, <laughs> zostawiły itemy. No elegancko.
No to już są nasze.
Ta, ta, tak, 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 ja mógłbym zaczynać każdy set. Ej, shulker box tu jest.
Ty.
Ty, sześćdziesiąt cztery diaksy są i cztery gapy. Weź se, weź se, weź se tego.
Jakie jak są diaksy.
No dobra, na pół te diaksy dawaj. <laughs> Dobra.
A już myślałem, że będę lepszy.
Um, co tu jest? Torcze. Dobra, se te diaksy tu na razie może schowam. Obsydian. Dobra, na razie weźmy tego, tego. Masz jakiś mieczyk, czy nie masz?
Nie.
Czekaj, zróbmy jakiś mieczyk.
Nie mam miecza.
Po mieczyków. Nie masz miecza? To fajnie. Czekaj, ja sobie zrobię, skraftuję mieczyk.
Nie mam.
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Diamentów też
Co?
Diamentów też nie mam.
No nie masz, pewnie nie masz.
Połknąłem w całości wszystkie.
Dobra, co, jaki dalej plan mamy?
Dalej.
No.
Patrz tam. Powiem ci, kiedy się odkrę- masz odkręcić. Trzy, dwa, jeden.
No, widzowie, zostaliśmy sami. E, ogólnie wszystko fajnie. W końcu się pozbyliśmy te, tej przybłędy. No dobra, lecimy za nim.
Aha!
<laughs> I seru.
Ja chłop. Gdyby nie ja, to byś chłop itemów nie miał takich.
Ta, przecież chłopie chyba, gdyby nie jakieś...
Przepraszam sobie.
Nie wiem, kto, kto zostawił je w tych skrzynkach, bo...
Dobra, czekaj, bo tu wszędzie pustynia jest.
Bo, ej, ty, bo mieliśmy wziąć łódkę?
Gorzej jak... Nie.
<laughs> Mądre.
Ogólnie...
Na spawnie raczej tak, ale nie, czekaj. Ukośnik Ender, a jest pod ukośnikiem, ukośnik Ender Chest.
Enderhest. Nie posiadam dostępu do tej komendy.
Ej, a nie, to, to kiedyś było.
Ten serwer to anarchia, pamiętajcie. Ale pamiętajcie, hitowanie grozi banem. No, w końcu. Fajne serwery, gdzie nie ma cheaterów. Co znalazłeś?
Coś takiego.
Nie wiem, czy nam się przy crafting możemy z tego wziąć.
Jak craftingi. Eha, ej, o tutaj, czekaj. Potrzebujemy dużo bloków.
Mhm.
Ile masz bloków?
Ej, z tymi tabliczkami to jest dobry pomysł, nie? Żeby jak on będzie spadać, to żeby nie postawił sobie jakiegoś bloku.
Ej, tepniesz, a nie ma tu R C P.
Kurde.
Ale dziurowy serwer. Ej, chodź tędy. Tu jakiś most jest.
Dobra, ja bym te, tego T P killa zrobił.
Ale jest jakiś tep.
Spróbował.
Wiem, no właśnie wiem. Ale trzeba znaleźć jakąś fajną miejscówkę. Chyba zna- Widziałeś tego Watera? Bo ja nie.
<laughs> Nie widziałem. No, potrzebujemy tego.
Boku, bo
Potrzebujemy drewna. Na pewno dużo na tabliczki.
Dobra, jest tryhardem, pa to. Czekaj.
Tak, pewnie tak.
Pa, pa, pa.
No pokaż. Niesamowite. To, to po prostu popis skilla, nie?
Czekaj.
Niesamowite. Jakby to tam, jakby był Void, to byś już pięćset razy spadł.
O!
Co? Gra, gracz tam jest jakiś?
Nie.
A, myślałem.
Nie, nie zrzucaj, proszę. Patrz, ja też zrobię, ja też jestem taki super.
Surprise, motherfucker.
Ja cię. O, węgiel tu mamy.
O, tutaj jest węgiel. Dawaj węgiel. Jak ze Śląska.
No to chyba, tu chyba nic nie ma.
Warszawy.
No, możemy, możemy nakopać tu tych, tych, tych bloków.
No. Po co nam miedź?
Co?
Po co nam miedź?
Bloków.
A bloku, ej, z pipą.
A po co w sumie my zbieramy to nie drewno? Przecież z drewna craftingi się robi.
Tak, ale... No żeby oni nie postawili bloku, jak będą spadać. Jak tam im postawisz dre, y, tabliczki, no to nie postawią bloku.
Do środka.
No do środka, w tym tunelu, nie?
Jak to zrobić?
No potrzebujemy drewno.
Potrzebujemy. To może nie możemy się podzielić? Tylko to ja idę po drewno.
No to ja kopię, to idź po drewno.
To masz.
Czekaj, ja tu nie... Ja tu mam drewno, patrz.
O kurde, dobra, to ja zabieram ci. Okej, okay. Już trzydzieści jeden tabliczek.
No jeszcze tak do staka zrób. Do staka.
Dobra, czyli cztery takie same tabliczek.
Dobra. Jeszcze tu pokopię. <clears throat> To nie musi być jakieś duże, nie? Bo oni spadną na stalaktyty.
szesnaście plus szesnaście plus szesnaście, czyli szesnaście plus szesnaście to trzydzieści dwa. trzydzieści dwa plus szesnaście to będzie czterdzieści osiem. Czekaj, nie.
Mhm.
pięćdziesiąt dwa. Nie wiem.
Ale co, co ty liczysz? Jeszcze raz, bo cię nie słuchałem.
Nie, pięćdziesiąt cztery. szesnaście razy cztery, sześćdziesiąt, będzie pięćdziesiąt cztery.
Plus dwa, cztery. Równa się cztery. pięć plus pięć, yy, ile to? Równa się yy, piętnaście. Ale słuchajcie, nie pytajcie się, bo ja nie jestem od matematyki.
pięćdziesiąt cztery? szesnaście razy cztery? dwa razy szesnaście, trzydzieści dwa plus trzydzieści dwa.
O.
Dobra, sześćdziesiąt cztery.
Plus szesnaście.
No to sześćdziesiąt cztery, nie pięćdziesiąt cztery.
O, to już mam trzy staki.
No.
Czyli sobie to trzy tak. Czekaj, co? Nie, mi coś tu nie pasuje.
Ci...
Kalkulator.
<laughs> Ciężka ta matematyka, nie?
<laughs> Dwójkę miałem na koniec roku.
O kur... No, sześć...
Yy, trzy razy szesnaście.
Ja pier...
czterdzieści osiem, czyli jeszcze jeden stack, co mi...
No, mówisz cztery razy szesnaście, nie trzy razy szesnaście.
A. <laughs> No to nieważne.
Dobra, myślę, że nie ma na co czekać. Mam raz, dwa, trzy, cztery i cztery staki i czterdzieści.
Dużo
Yy, więc trzeba wyjść na górę i po prostu to zbudować.
Czekaj. Sklep.
Zabrałeś mojego szalkera.
Market serwer. Pytam. Sklep za przegrany czas. Pytam też mam w sumie. W sumie zobaczyć.
Co jest sklep za przegrany czas?
Ile ja mam czas? No, tylko ja już mam wydane godziny. Bo ja wydawałem.
Czekaj, zaraz zobaczę, co tam jest.
Tylko to trzeba długo w cholerę grać. Czy ty możesz?
Co? Próbuję stąd wyjść. Zabrałeś mi wodę chyba, a nie. A rozlej ją tam. No i kurde, zjadł mi wodę. Gdzie ona tu jest? No, możesz to rozlać? Bo nie <laughs> wyjdę stąd. No super jesteś, kuźde.
Dobra, chodź.
Jak tylko stąd wyjdę, to zobaczysz. Mam takie małe lagi. Czasem.
Ja też, spoko, dobra, koniec.
Dobra, koniec. <laughs> Powiedziałem na, po powiedziałem na początku, że jak e, zrobię jednego killa, e, to kończymy odcinek, więc <laughs> czas to skończyć.
Ja też zaraz... Nie no, weź. Przesady, bez przesady. Weź, bo odcinek będzie trwał.
Dobra.
Robimy to.
Tak.
To ty... Ty stawiaj to, a ja będę stawiał tabliczki. Byśmy sobie na dwa razy zrobili.
Dobra, nie, nie, nie musimy tego jakoś wysoko budować, bo to i tak chłop, mówię, spadnie na stalaktyty. Dobra, dotąd. To jest jeden. Ło kurde. Kinąłem. <laughs> Tepnij mnie. T P A Ognitek.
Ja pierdzielę. A nie no, w sumie mogę tak budować. Ale szybciej będzie.
Zrobię taką małą platformę nam.
Daj bloki jakieś.
No tak.
Albo dobra, craftingi mam.
<clears throat> No.
Zaczekaj, jeszcze tu jeszcze musisz taką budować, fajnie. Bo już piszę, kto chce D P A.
Mhm.
Tylko bałem się, że nikt się nie tepnie.
Trapdora by się nam tu jeszcze przydało, wiesz?
To masz drewno?
No właśnie tak średnio mam drewno.
Nie masz ty. A masz. A nie masz w ogóle w ogóle?
Co mam? No właśnie nie. No a gotowy?
No.
Słuchaj, jestem nowy, da ktoś itemy i sojusz chce.
To ja skopię od razu.
Mam nadzieję, że ktoś się tepnie, nie?
Oby. To już jest, chłopie, żenada, że jeszcze nikogo nie biliśmy.
Czekamy tu nie wiem ile, nie? Ja pierdolę.
Nie no, chłopie, tylko...
Ty, jest, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Jest.
T P accept. Jakiś dziwny nick. D F F D S dwa jeden. Da, muruj, muruj, muruj. Muruj, no zamuruj!
<laughs> Bardzo urwałem.
Odejdź, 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 odejdź! Leci, leci, leci. Daw-, dawaj te, dawaj te stale. Da, zginął. Chodź, chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół.
Oj, dobra, chodź.
Chodź, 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 chodź.
Let's go!
Dia-, diamentowego seta. A, tylko diamentowego seta miał.
Albo Ardian Deraseta.
As?
Dobra, dobrze.
Ale mamy dia- Dobra, to, to, to jest plus jeden set zapasowy.
Dobra. Jest dobrze.
Dobra.
Koniec.
Chłopie, to teraz ostatnie zadanie nam zostało. Tepnąć się do kogoś i spróbować go zabić. Dobra, no i... Jesteś gotowy? Nie wiem, czy robimy to...
Nie.
Ja, że ja się spróbuję do kogoś tepnąć i od razu ciebie bym tepnął.
No, tak będzie trzeba zrobić.
No ja sobie przygotuję komendę od razu. T P A C pognitek, nie? We, od razu weź wyślij teraz, nie? Albo nie, poczekaj, jak ja dopiero wpiszę, to ty od ra-, ci powiem i ty od razu wpiszesz T P A Kapix, nie?
No.
I od razu cię teleportuję.
Jestem przy... Dobra.
Dobra, to czekaj. To chcę i ty T P A, do kogo tepamy? Lupa jest jakiś.
No jakiegokolwiek tam.
Hmm.
Daj do, daj do lupy, bo nie ma rangi.
Dobra, T P Lupa. Czy jaki on miał nick?
Lapa.
Lapa.
Lap. Boga dwa jeden trzy siedem.
Dobra, gotowy jesteś? Czekaj, jeszcze se zjem refila.
Dobra.
T P A Lapa.
Dawaj.
Próbujemy, tak?
No, no, no dawaj.
Dobra, trzy, cztery. Tepaj się.
Otwieram. Dobra, dobra, dobra. Już pisz sobie mój nick.
No, teleportuję mnie, teleportuję.
To im pisze mój nick. Teleportuj mnie. Dobra, git. Co jest? Pułapka?
Tak, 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 tak. Kurde, zginąłem.
Ciebie tam nie tepło pewno.
Jestem.
Jesteś? Czekaj.
Kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jakie mają itemy?
No dobra, lepsze ten.
Za dobre. <laughs> Ale żyjesz jeszcze chyba.
No, już nie.
<laughs> Dobra.
Ale chodź na spał.
Jesteś na spawnie? Dawaj na spawna. Trzeba pożegnać odcinek. Jednego killa zrobiliśmy. No. Dziękujemy za oglądanie. Najlepsze duo tego serwera. Ogólnie prawie podbiliśmy ten serwer tyle, że yy, daliśmy fory. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Nara.
Tak, tak, tak. To nie było.